Chiny znowu zamykają miasta, a europejscy aktywiści chcą ograniczenia prędkości w całej Unii Europejskiej do 30 na godzinę, żeby mniej spalać samochodami rosyjskiej ropy. Rosyjskiej ropy. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Tak, dzisiaj newsiki dość absurdalne, zarówno jeden z Chin, jak i drugi od europejskich ekoświrów, albo dziwnie, niezbyt ekonomicznie przemyślanych osób. W każdym razie dzisiaj będzie troszkę śmiechu. Zatem przygotujcie sobie jakiś popcorn, jakąś herbatkę, ewentualnie browarka, jeśli jesteście pełnoletni. No i lecimy.
And we turn to China now, where millions of people in Shanghai have been confined to their homes in order to control a growing outbreak of COVID-19. The financial hub.
Władze w Szanghaju zaczęły dwustopniową akcję walki z wirusem, zamknęły przeprawy przez rzekę Huangpu i objęły lockdownem dzielnicę na jej wschodnim brzegu. 26-milionowe miasto jest epicentrum najnowszej fali zakażeń wariantem Omikron w Chinach. Od kwietnia w analogiczny sposób zamknięte są obszary na lewym brzegu Huangpu. 26-milionowe miasto Szanghaj jest epicentrum najnowszej fali zakażeń wariantem Omikron w Chinach. W związku ze znaczącą ilością przypadków tamtejsze władze zdecydowały się na przeprowadzenie dwustopniowej akcji walki. Od poniedziałku do końca marca lockdownem objęta była część miasta położona na prawym brzegu Huangpu, łącznie z nowoczesnym centrum biznesowym Pudong. W tym czasie przeprowadzone były tam badania przesiewowe. Od 1 do 5 kwietnia w analogiczny sposób zamknięte są obszary na lewym brzegu Huangpu, w tym stare dzielnice kolonialne i słynna promenada Bund. Decyzja została ogłoszona w niedzielę, choć jeszcze w sobotę władze miasta zapewniały, że lockdownu nie będzie. W niedzielę w Szanghaju wykryto rekordową liczbę 3450 nowych bezobjawowych zakażeń, co odpowiadało za 70% przypadków odnotowanych w całym kraju. Zdiagnozowano również 50 infekcji objawowych, wynika z poniedziałkowego sprawozdania Państwowej Komisji Zdrowia.
Virus, coexistence of the virus, but they decided otherwise. I mean, the financial center of China, if that is put into lockdown, the
Czajcie, jakie to są liczby, nie? Na 26-milionowe miasto 3,5 tysiąca przypadków. 26-milionowe miasto to jest około 70% całej ludności Polski, całego naszego kraju. My teraz mamy więcej przypadków, a już traktujemy koronkę jak zwykłą grypę i nie ma nawet kwarantanny ani izolacji. A ci od razu zamykają całe miasta, zamykają całe bloki. Zresztą sami zobaczcie, jak to wygląda.
Tutaj macie parę zdjęć, nagram ekran tylko. O, proszę bardzo, to jest na chińskiej stronie. Tutaj macie, o, proszę bardzo, to wszystko było oczywiście po chińsku, tylko sobie tam przetłumaczyłem to na polski. Strona hk01.com. Tak to tam wygląda. Tam nawet nie można ruszyć się z bloku. Jak wychodzicie, to od razu jesteście badani testami przesiewowymi, które jednak testują wszystkich i jeżeli okaże się, że jesteście zakażeni, lądujecie na kwarantannie do czasu testu, wyniku testu negatywnego. Taka sytuacja. Nie wygląda to jakoś zbyt logicznie z naszej perspektywy. Jeśli u nas by tak było, to byśmy naprawdę zaczęli strajkować, a oni nie za bardzo zaczynają strajkować. Tym bardziej, że mamy tutaj, proszę bardzo, konsekwencje polityki zero COVID. Chiny masowo budują szpitale polowe. Władze Chińskiej Republiki Ludowej ogłosiły plan masowego budowania szpitali polowych. Wszystko za sprawą rozprzestrzeniającego się w kraju wariantu Omikron. Ciekawe, co? U nas to już całkowicie nikomu nie zagraża, nasza służba zdrowia sobie spokojnie z tym wszystkim poradzi, a tam jednak w dalszym ciągu panika, no i próbowanie wyzerowania całkowitego koronawirusa. Tymczasem w Europie traktuje się to już całkowicie jak grypę w coraz większej ilości krajów. Nawet Niemcy ostatnio miały taką sytuację, że niektóre landy, czyli takie na polskie województwa, apelowały do rządu, żeby tam pozostawić restrykcje jeszcze do końca kwietnia. No i rząd niemiecki się na to nie zgodził, bo nie ma takiej potrzeby. Ale Chiny przez taką właśnie swoją strategię zero COVID w przeszłości, kiedy my mieliśmy naprawdę duże problemy gospodarcze, nie dopuściły do takiej patologii, jaka była u nas. Tam owszem, wszystko było dużo bardziej restrykcyjne od samego początku i były te wszystkie barykady w drzwiach, blokowano wyjścia z okien mieszkańców i tak dalej, żeby tylko wszyscy nie mieli tego COVID-a i faktycznie tam bardzo szybko wyleczono się z tej epidemii. Tam nie było epidemii już po chwili, mimo tego, że to tam się wszystko zaczęło. Nie mówię, że koniecznie wirus od nich pochodzi, bo to dalej jest kwestia sporna, jednak tam zaczęły się te pierwsze, największe ogniska, które później rozlały się na resztę świata, no i jednak poradzili sobie z tym bardzo szybko. Później już przynajmniej nie raportowali żadnych innych ognisk. No i teraz jak tylko to się zaczyna, jak tylko mają jakiś tam minimalny problem, no to cyk i zamykają wszystko, byleby się to tylko nie rozprzestrzeniło. No i jakie podejście jest waszym zdaniem lepsze? To, które przeprowadziły Chiny z podejściem zero COVID, całkowicie izolacja wszystkich, którzy mają jakikolwiek wynik pozytywny do czasu, kiedy będą miały negatywny, czy może to, co zrobiła Unia Europejska, to, co zrobił Zachód, tak trochę na opak, trochę tak i wiecie, i w końcu udało nam się jako tako to wszystko zwalczyć, bo też trzeba patrzeć na takie aspekty, że pewnie dlatego, że my tak często chorowaliśmy przez to wszystko, na tę chorobę, no to też jesteśmy trochę bardziej odporni i dlatego też możemy traktować to jak grypę. Ciekawe, jak to będzie z systemem odpornościowym w Chinach. Ciekawe, co?
Dajcie znać, co wy o tym myślicie, a my lecimy do kolejnego tematu, który będzie równie dziwny, a nawet dziwniejszy.
Prędkości, one tutaj są powiązane z rosyjską ropą. Teraz cel główny Unii Europejskiej to jest to, żeby się uniezależnić od rosyjskiej ropy. A mamy tutaj naprawdę
Niższe prędkości to niższe spalanie, a niższe spalanie to mniej rosyjskiej ropy. Takie rozumowanie przyświeca pomysłodawcom koncepcji obniżenia dozwolonej prędkości na drogach Unii Europejskiej. Europejska Rada Bezpieczeństwa Transportu ETSC wydała rekomendację, która pod wieloma względami jest propozycją mocno kontrowersyjną. Chodzi o wprowadzenie niższych limitów prędkości na drogach krajów Unii Europejskiej, zarówno na autostradach, jak i w miastach, ale także w terenie niezabudowanym. Wszystko po to, by zmniejszyć import ropy i jej pochodnych z Rosji, której lwia część dochodu pochodzi właśnie ze sprzedaży tych surowców. Pomysłodawcy argumentują, że obniżenie prędkości przyniesie ze sobą jednak więcej korzyści, aniżeli tylko uderzenie w rosyjską gospodarkę. Wolniejsza jazda ma bowiem nie tylko zmniejszyć zużycie paliwa w samochodach, ale także zredukuje emisję szkodliwych spalin, w tym dwutlenku węgla, a także przyczyni się do mniejszej liczby wypadków i ofiar. Z taką argumentacją aż ciężko polemizować. Dodajmy jeszcze, jak miałaby wyglądać nowe ograniczenia prędkości. Otóż w zależności od rodzaju dróg byłoby to 30 km na godzinę w terenie zabudowanym, 80 w terenie niezabudowanym, 100 na autostradach i 80 na autostradach dla pojazdów ciężarowych. Wspomniany pomysł związany jest z planem Unii Europejskiej polegającym na całkowitym uniezależnieniu się od rosyjskiej ropy do 2027. To efekt ataku Rosji na Ukrainę i wprowadzanymi sankcjami mającymi w przyszłości zdusić gospodarkę Rosji. Pomysłodawcy obniżenia prędkości argumentują swój plan chęcią przyspieszenia całego procesu. Chcemy zarekomendować sposób, który może w szybki i relatywnie prosty sposób znacząco zmniejszyć import ropy do Unii Europejskiej. Jest nim zmniejszenie dozwolonej prędkości w krajach Unii Europejskiej, napisali w komunikacie opublikowanym przez Financial Times przedstawiciele ETSC.
80 km na godzinę, a na autostradzie aż do 100 km na godzinę.
A ja mam lepszy pomysł. Może całkowicie zrezygnujmy z samochodów. Jeździmy tylko rowerami co najwyżej i hulajnogami, rzecz jasna nie elektrycznymi, tylko zwykłymi hulajnogami z napędem nożnym, na których trzeba się odpychać, tak? Są jeszcze takie. Wtedy to już w ogóle dokopiemy Rosjanom. A w domach przestańmy grzać i nie produkujmy prądu. Przecież wtedy Rosja tego nie wytrzyma. Ich gospodarka się posypie. A my przy okazji będziemy odporniejsi na chłód, bo będziemy żyć w zimie. Zresztą i tak nie ma już zimy, już robi się coraz cieplej, więc damy radę. Po co nam prąd w tym czasie?
Nie no, tak serio, no to co to kuźwa ma być? Co to za argument? Już abstrahując całkowicie od braku logiki w tym wszystkim, no to od kiedy ograniczenie prędkości zwalczyło przekraczanie prędkości przez ludzi? Przecież to zawsze od dawien dawna, od kiedy samochody ruszają się publicznie po drogach, ludzie tę prędkość przekraczają i hamują dopiero tam, gdzie ewentualnie może stać patrol policji. Jest to troszkę niebezpieczne, bo można dostać mandat. Jeżeli teraz byśmy zredukowali tę prędkość do 30 na godzinę, co w Warszawie zresztą nie byłoby jakimś wielkim problemem, bo w godzinach szczytu nawet takiej średniej prędkości nie uzyskacie, no ale w innych miastach może być już z tym ewidentnie problem. Wcale nie poprawi to bezpieczeństwa, a Putin z takich pomysłów co najwyżej może się śmiać. Ekolodzy to jednak są naprawdę niezłe świry. Dajcie znać, co wy w ogóle o tym myślicie. Ja już się będę z wami żegnał. Pamiętajcie o tym, że w każdy dzień o godzinie 6:30, 18:00 pojawia się nowy materiał specjalnie dla was stworzony z najciekawszymi wiadomościami z kraju i ze świata. Trzymajcie się ciepło, no i heja!
Czasem tam się wracamy, kiedy se popijamy, gdy nadarzy się okazja. Każdemu nieraz w życiu musi się nacisnąć spacja. A racja, nie jednemu się pierdoli, póki mnie to nie dotyka. Rób co chcesz, se do woli. Ja odcinam się powoli, gdzie negatyw wciąż narasta. Napisał ci Pablito prosto z mławy miasta.